Jaką klasę wędki warto wybrać? Od jakiego zestawu zacząć wędkarstwo muchowe? Czy wędka za trzy tysiące złowi Wam więcej ryb niż wędka za pięćset? Wędka, na którą łowię, to jest Exori X-Fly Edition, długości dziewięć stóp i w klasie piątej. Jeśli chodzi o kołowrotek, jest to kołowrotek Mikaido, model Grading w klasie cztery na pięć i sznur mam pływający jakiś chyba z Jacksona, czy z jakiejś takiej firmy, nie wiem, może kosztował ze stówkę. Jest on w klasie czwartej. Zestaw wygląda tak, że tutaj mam dołączony przypon koniczny, czyli taki, który się zwęża do końca linki. Tutaj mam takie metalowe mini oczko. I teraz do tego oczka ja sobie albo dowiązuję jeden przyponik z suchą muchą, albo na przykład przywiązuję sobie przyponik z suchą muchą i do tego samego oczka drugi przyponik z nimfą, albo dwie nimfy. Więc mając taki zestaw jak ja, taką wędkę z takim sznurem, łowicie na suchą muchę, łowicie na skoczka, łowicie na nimfę, na mokrą muchę jesteście w stanie w ten sposób łowić, więc szczerze mówiąc większość metod obłowicie tą jedną wędką, dokładnie takim zestawem z pływającym sznurem. Jedyne co, czego nie obłowicie idealnie, ale też dacie radę, to streamer. Bo streamer jednak wymaga tego, żeby go poprowadzić często głębiej, no i sznur pływający na to nie pozwala. Ale zdarzało mi się łowić pstrągi na streamera na pływającym sznurze, więc jeśli byście się zastanawiali, od jakiego zestawu zacząć wędkarstwo muchowe, to jest zestaw perfekcyjny. No i jak widzicie, ja już kilkanaście <laughs> lat jestem na tej wędce. Wystarcza mi do większości tych metod i sprawdza się świetnie, więc dokładnie coś takiego. Jeśli łowimy na rzekach tak jak ja, że maksymalnej wielkości ryby to są trzydzieści pięć, może czterdzieści centymetrów, warto wtedy wybrać wędkę o niższej klasie. Dlaczego? Ponieważ będziecie mieli dużo większą frajdę z holu takiej ryby, bo dla wędki o klasie trzy, cztery, pięć taka ryba to już jest dość duża masa i rzeczywiście trzeba powalczyć. Kiedy wędką o klasie ósmej to taką rybę wyciągniecie z wody po prostu i wędka się nawet nie ugnie. No i to nie jest frajda, jakby nie ma tego elementu walki. To jeśli chodzi o sam hol, natomiast później jest jeszcze temat rzutów, tak? Bo na suchą muchę musimy ten sznur rozpędzić, rzucić daleko. No i tutaj też ma znaczenie rozmiar rzeki, bo jeśli mamy taką rzeczkę jak tu w szerokości maks kilku metrów, to te rzuty nie są dalekie. Jeśli łowicie na przykład na Sanie, albo już nie daj Boże na jeziorach, gdzie rzucamy po dwadzieścia trzydzieści metrów, wtedy przydają się wędki w wyższej klasie, nawet są wędki dwuręczne muchowe. Ja łowię na wędkę w klasie piątej, wyżej bym nie szedł. Myślę, że jakbym kupował teraz wędkę, szukałbym klasy między trzy a pięć, coś takiego.
Ale mówię, to jest temat, gdzie łowisz i jakiej wielkości ryby łowisz. Zacznijmy od tego, po co jest klasa sznura wędki. Chodzi o to, żeby wędka była dobrze wyważona. Sprawia to, że dobrze wyważona wędka nie męczy ręki i jest w stanie bardzo fajnie napędzać sznur, który też jest dopasowany właśnie klasą do sztywności. Tyle jeśli chodzi o klasy. A jeśli chodzi o klasę sznura, mam go wybranego celowo w klasie czwartej, ponieważ zdarza mi się łowić na nimfę i sznur troszkę lżejszy bardzo fajnie się nadaje do nimfy, bo można trochę dalej poprowadzić przynętę i sznur nam jej tak bardzo nie ściąga. Niektórzy wędkarze nawet do wędki o klasie, nie wiem, pięć, cztery dobierają sznur o klasie dwa, żeby mieć mimo wszystko lżejszy i fajnie. Tylko to jest dobre do nimfy, bo znowu wtedy na suchą muszkę będziecie mieli problem, żeby, żeby rozpędzić ten sznur. On będzie po prostu za lekki, nie będziecie mogli daleko rzucić. On nie będzie w stanie nagiąć wędki o klasie piątej w taki sposób, żeby ta wędka zapracowała tak jak należy. Takim skrajnym przypadkiem rozwiązania tego problemu jest metoda żyłkowa, o której może wiecie albo czytaliście, kiedy do naszego sznura przyczepiamy taki bardzo długi przypon, który ma długości, długość dwóch długości wędek, tyle ograniczają przepisy. I to sprawia, że tak naprawdę prowadzimy <laughs> przynętę na samej żyłce. Daje to plusy, bo możesz prowadzić przynętę dużo dalej, ta masa żyłki nie ściąga przynęt w twoją stronę, ale minusem jest to, że jest to do debaty, czy to jest wciąż metoda yy, muchowa, bo z definicji metoda muchowa powinna zawierać sznur. Tamten sznur jest praktycznie nieużywany. Nie wiem, ja połowię chwilę, dosłownie jeden dzień na metodę żyłkową i totalnie nie mam na to ochoty. Jakby właśnie jestem jedną z tych osób, która lubi mieć ten sznur, obserwować jego koniec. Jest zupełnie inne też czucie wędki, jeśli masz sznur, a nie zwykłą żyłkę, więc nie bagatelizujmy tych klas, jeśli chodzi o wędek, wędkę, kołowrotek i jeśli chodzi o sznur. Natomiast moje ostatnie słowo odnośnie sprzętu, uważam, że on nie ma aż takiego znaczenia. To jest wędka, którą kupiłem piętnaście lat temu jako pierwsza, ten kołowrotek dostałem w prezencie, sznur mam za stówkę i powiem wam szczerze, uważam, że sprzęt nie, nie łowi. On nie powinien wam wchodzić w drogę, owszem, jeśli wędka jest za ciężka, za sztywna, jak najbardziej zmieńcie ją, natomiast jeśli macie odpowiednią klasę wędki, czyli na przykład klasę trzecią, tak, tą sztywność, to nie <laughs> powinno mieć dla was żadnego znaczenia. Czy wędka za trzy tysiące złowi wam więcej ryb niż wędka za pięćset? Nie, nie, uważam, że nie. Natomiast jeśli ktoś ma frajdę ze sprzętu, pewnie wydawajcie hajs. Ja też mam takie zajawki, gdzie sprzęt ma znaczenie i lubię pakować w to pieniądze. Akurat przy wędkarstwie jestem bardzo minimalistyczny. Raczej skill niż sprzęt.